Nocne Teatralia Strachy powstały 4 lata temu, kiedy z pomysłu aktorów Teatru Strach postanowiliśmy podzielić się teatrem z krośnieńską publicznością, zachęcić krośnieńską publiczność do oglądania teatru alternatywnego, bo przede wszystkim taki teatr prezentuje się na deskach krośnieńskiej sceny podczas nocnych teatraliów Strachy. Przyjęliśmy formę, że widz razem z aktorem siada na scenie, by utworzyła się pewna więź, by utworzyła się także taka atmosfera kameralna. Dzięki temu nocne teatralia Strachy są wyjątkowe.
Ktoś mi tutaj bardzo przeszkadza. Po prostu jak się nie podoba.
Nie chowaj się za ścianą, ja wszystko widzę.
Po prostu to są takie rzeczy, przez które ja potem płaczę 100 razy dziennie.
Nie płacz, nie płacz, nie płacz. Nie płacz. Bo cię nie odwiozę do domu. Zapal. Daj mi papierosa, daj.
Tylko tutaj spotkałem się, jeżdżąc po różnych festiwalach w Polsce, z formą animacji publiczności w trakcie przerw. Widz, przychodząc do nas o godzinie 5, pół do 6, w zależności od roku, wpada w taki wir teatralny. Nie nudzi się, ponieważ po spektaklach, schodząc do kawiarenki, teatry również go animują. Jest to performance, jest to nauka techniki wykorzystanej na przykład w spektaklu, bliski kontakt z widzem.
Ale tylko troszeczkę. Chce pan czekoladki? Zapraszam. Sobie tak. Czy ja spotkam takiego mojego przyjaciela, który zaczynał w Krakowie zresztą, no w każdym razie, ale ja chcę, żeby pan zaśpiewał tak jak on.
Staramy się, aby repertuar każdej edycji Nocnych Teatraliów Strachy różnił się czymś. Chcemy pokazać różne oblicza teatru, różne techniki teatru, poprzez lalki, performance, pantomimę, teatr dramatyczny, spektakle wykorzystujące wizualizację, bardzo modne aktualnie. Staram się pokazać różne oblicza teatru, by krośnieński widz mógł skonfrontować się z takim teatrem.
No, jeżeli chodzi o ten spektakl, to nie gramy tu samych siebie, absolutnie, że to są postacie, które są wykreowane przez nas, gdzieś z obserwacji, z no, takich problemów, które się pojawiają generalnie u kobiet. I my obserwując te problemy właśnie tej potrzeby bliskości mężczyzny, tego właściwego, odpowiedniego konkretnie dla nas jako kobiet, kreujemy te postacie, które tak naprawdę przez śmiech cierpią, bo one tylko jakby nakręcają pewne sytuacje, żeby zapomnieć o tym swoim problemie, o tym, że nie mają tych mężczyzn, że są samotne, że są starymi pannami i to jest tak naprawdę ich cierpienie przez śmiech.
Nie, to jest właśnie o takich kobiecych tęsknotach, o tej takiej ucieczce w świat wyobraźni, w świat nierealny, właśnie po to, żeby jakby uciec od tej samotności, żeby jakoś się ratować przez bliskość z drugą osobą i przez jakby kreowanie tego własnego takiego małego świata, uciekanie w taki podwyższony stan energetyczny, żeby zapomnieć o tym, co faktycznie dotyka w tym problemie.
Спектакль без слов, ну, mówi bardzo dużo o kobietach, o ich smutku, o том, że każda z nich potrzebuje miłości, każda z nich potrzebuje mężczyzny, no to tylko w ich fantazji.
Szybko przemija, jak kwiat rozkwita i jak kwiat więdnie. Pięknie jest żyć, naprawdę pięknie.
Tak, to był spektakl Cieni. Opowiadał o historii życia, o przemijaniu życia od narodzin, prawie od poczęcia, od narodzin, aż do późnej starości.
Bardzo nam przypadła do gustu ta technika. Jest ciekawa, można, właśnie to jest takie magiczne, że tyle rzeczy można zrobić z własnych rąk. Zwierzęta i rośliny i inne takie.
Tak w cieniach wszystko ma znaczenie, każdy najmniejszy ruch jest widoczny.
Pani Mejer!
A co pan sobie wyobrażasz? Ja nic innego nie robię całymi dniami, tylko sprzątam te pańskie kupska. Co? Zabrakło panu pomysłów, prawda? O, tak? A jest pan pewien, że to nie były białe myszki?
Niech sobie pani żartów nie stroi. Mam ostatecznie dość pani bałaganiarstwa!
Pani Mejer to kobieta przedwojenna, jak zawsze mówiła mi reżyserka. To jest raczej taka artystka, kobieta, która nie myśli o tym, żeby w swoim życiu czy w mieszkaniu prowadzić jakiś ład i porządek. Jest raczej wariatką, co też denerwuje pana Hubera, który ma wszystko poukładane tak, jak należy. Pani Mejer jest raczej taka energiczna, rozlatana i żyje chwilą i nic nie planuje raczej na tym. Ale w głębi duszy myślę, że też jest bardzo samotna.
Pa?
To było kołyszące się trzecie jajko. Szpa! I wtedy coś zapukało od środka. Spektakl Fryderyk w reżyserii Joanny Gehrig opowiada o dwójce sąsiadów, którzy pałają do siebie szczerą nienawiścią, ale dzięki magicznej historii, którą panu Huberowi opowiada pani Mejer, zostają przyjaciółmi.
Cała historia, tak jak już koleżanka wcześniej mówiła, to jest magiczny, magiczny świat dwójki sąsiadów, którzy się tak naprawdę nienawidzą, a dopiero poprzez historię, którą opowiada pani Mejer, ten świat jak gdyby zaczyna istnieć, pan Huber przełamuje swoje bariery i razem fantastycznie się bawią i jak gdyby wspólnie kończą tą historię.
Zupełnie jak orzeł, jak orzeł, Fryderyku, zupełnie jak orzeł!
Ale przyznamy w końcu, jest jakiś taki cały klejący. Coś na niego, powiedziałbym, nakapało.
Takie duże skrzydła, przypinamy je do ramion i trzeba nimi mocno machać. Mocno, mocno machać. Mocno, mocno machać. Mocno, mocno.
Spokojnie, spokojnie, panie Huber, bo jeszcze mi pan odleci. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Hurra! Hurra, ja latam! Ja latam! Ale... O! Oj! Ale jak ja się stąd wydostanę?
Gdybyś nie musiała robić tych ciągłych robótek, gdybyś mogła robić to, co byś chciała, czy nie robiłabyś właśnie tego samego z taką samą zawziętością? No, czy nieprawda?
W pociągu znaleźliśmy jeszcze 5 miejsc dla nas. Zajęliśmy je i zamilkli.
A moja narzeczona ma jedną zaletę. Rozumie wszystko, cokolwiek jej mówię lub czytam. Jeszcze nie eksponowałem przed nią moich idei zasadniczych
Społeczeństwa. Nauka dla pewnych ciemnych umysłów przedstawia się jako ostateczne wyjaśnienie tajemnicy.
Jest to spektakl na podstawie dwóch tekstów. Jeden tekst to jest Matka Witkacego. Drugim tekstem jest relacja, prawdziwa relacja ostatniej kochanki Witkacego, która to z nim popełniała samobójstwo. Ona przeżyła, on jak wiadomo nie przeżył, chociaż część osób twierdzi, że Witkacy żyje.
Rodzajach sztuk. Grałem, malowałem kopistą natury.
Jest tak, że połączyliśmy w tym spektaklu głównego bohatera Matki, Leona, z Witkacym. Witkacy jest alter ego Leona, Leon jest alter ego Witkacego.
Koniec indywiduum.
Jak tego dokonać? Sam tego nie wiesz!
Zrozum, że tu jeden człowiek ani grupa wystarczyć nie może, dopiero cała ludzkość!
Słucham! Dorota, tak bardzo mi źle, tak okropnie, jakby mnie jakaś zmora obrzydliwa dusiła. Leży na mnie. I ja nie wiem, czy to jakiś kadłub bez członków?
Jest to spektakl o poszukiwaniu tego, co jest w życiu najważniejsze i o tym, że w tym poszukiwaniu czasami możemy się zatracić.
Сегодня меня встретила ужасной жизни.
Zaczęliśmy od Witkacego bynajmniej nie dlatego, że był rok witkacowski, czy dlatego, że lubimy Witkacego. Musieliśmy go polubić. Tak naprawdę Witkacy jest trudny do polubienia i do tego, żeby znaleźć Punkt styczny z artystami, z twórcami, z aktorami. Musimy jednak lubić tekst i lubić bohatera, za którego się zabieramy, żeby o nim ciekawie i prawdziwie opowiedzieć.
Nie zasypiaj! Nie zostawiaj mnie samego! Nie odchodź!
Ojciec mnie zaczyna do pasji doprowadzać. To po ojcu mam te wszystkie tępne skłonności. Jeśli ojciec piśnie jeszcze słowo, to zastrzelę, kurwa, jak psa!
Daj mu spokój, Albert! On jest szalenie zdenerwowany, a ja jestem w odmiennym stanie i nie znoszę żadnych awantur w mojej obecności!
W spektaklu najważniejsza jest mistyka.
Kurwa utkana w zen, która niedobry inkubu infuły sprowadziła z mgieł madam. Kurwa wyrwana z ram, nad którą wisiły znaczki cień.
Lolita. Lolita, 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 Lolita.
W spektaklu najważniejsze są ustawienia! Ustawienia!
Ciężko w kilku zdaniach powiedzieć coś o ustaleniach tak do końca, bo my przez cały spektakl staramy się właśnie ustalić, tylko co? Widz zadaje sobie pytanie, co tu jest do ustalania? Bardziej chodzi tutaj o zabawę słowem, humor i także spojrzenie przez krzywe zwierciadło na naszą taką obyczajowość, bo wiadomo, że odwołujemy się do wiary, odwołujemy się do życia, do tematów tabu, typu jak homoseksualizm na przykład, wszystko na wesoło. No, jest w tym dużo wulgarnych też tekstów, ale tak naprawdę jest to język pospolity, jaki używają ludzie normalni, wpleciony w język literacki.
Głowa musi być rozpalona, nie?
No, no, no.
Usta. Usta jak zawsze. Gotowe.
Się kurwa całkiem zdołowałeś, wiesz? Dobra, jestem! Dalej tam to szło!
Kurwa, łapie! Kurwa! Kurwa! Skacz!
Na pewno jest to zestaw etiud też ruchowych. Gramy razem, gramy osobno, każdy ma jakieś swoje solo. Popis taki, no. Taki groteskowy popis, żeby nie brać go do końca na poważnie, bo jeśli ktoś będzie zagorzałym katolikiem, będzie miał poglądy polityczne konkretne, no to może mu się nie spodobać.
Deszcz, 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 stary kurz, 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 kończyć trzeba już, już. I pada sobie deszcz, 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 się kleszcz.
Pada sobie deszcz, deszcz, deszcz. Kurz, kurz, kurz. Kończyć trzeba.
Kierujemy się do tych ludzi, którzy mają dobre poczucie humoru i potrafią śmiać się z samych siebie, ze swojego sąsiada też. No i mają oczywiście abstrakcyjny sposób myślenia.
Przed nami wódeczki pełne dłonie, przed nami wódeczki.
No dobrze, mimo to odwołajmy się do moich ulubionych powieści biblijnych. No panowie, zacznijmy od czegoś takiego wzniosłego. A poza tym stary, przecież ty wszystko możesz.
Mieć dużo więcej. Moja grafincja upomatkowana była chęcią zysku, bo Robin był moim idolem, o!
Czy w sposób zorganizowany nazywany wojną nie rani też sam siebie, ponieważ nie jest oddzielony od ludzkości, jest jej częścią. Puść mnie!